Cześć, nazywam się Karina Barańska i zapraszam Was do kursu Excel dwa tysiące szesnaście, dzięki któremu przygotujecie się do egzaminu Microsoft Office Specialist. Jak wiele osób wpisuje sobie umiejętność obsługi Excela w swoje C V? A ile z tych osób może to potwierdzić? No, pewnie mniej. Dlatego uważam, że zdobycie takiego certyfikatu to naprawdę duża wartość dodana. A po zdanym egzaminie otrzymacie taką odznakę. A teraz kilka słów o mnie. Na co dzień zajmuję się finansami. Pracuję w grupie kapitałowej, w której w dużym skrócie przygotowuję sprawozdania finansowe. Hobbystycznie natomiast interesuję się fotografią oraz wideo. Rozumiem, że nie każdego Excel fascynuje tak jak mnie, dlatego postaram się wytłumaczyć Wam wszystko w jak najprostszy sposób. Będę zachowywać się tak, jakbym rozmawiała z kolegą czy koleżanką przy kawie bądź herbacie, jak kto woli. Do kursu dołączam Wam także P D F ze skrótami klawiaturowymi, o których wspominam podczas całego kursu. Dołączę także dzienniczek postępów, w którym będziecie mogli sobie odhaczać już opanowane tematy albo dodać sobie po prostu jakieś uwagi. No dobra, to koniec tego gadania, zabieramy się do pracy.